Hej, ja jestem Wicek, a to jest pierwszy odcinek mojego let's playa z gry Lilly Looking Through, wydanej przez studio Gita Games w 2013 roku. Jest to przygodówka, której jednak bliżej jest do tytułów w rodzaju na przykład Samorostów bądź polskiego Violet, niż do klasycznych przygodówek z dużą ilością dialogów, cutscenek i z rozbudowaną fabułą. Mimo to ta gra ma sporo uroku i naprawdę dużo frajdy miałem podczas rozgrywki, dlatego myślę, że warto ją pokazać na YouTube. Zaczynajmy. Aby rozpocząć, poruszaj wskaźnikiem myszy dookoła i szukaj przedmiotów do kliknięcia, które mogłyby pomóc Lilly posunąć się naprzód. Ha! Twórcy przygotowali nam na samym wstępie taki króciutki samouczek. To jest nasza główna bohaterka Lilly, którą będziemy kierować w trakcie rozgrywki. To jest natomiast ten punkt interaktywny, w który musimy w tej chwili kliknąć. Żaba. Naciśnij na przycisk pomocy i rozglądnij się w poszukiwaniu błyszczącego przedmiotu do kliknięcia. To jest ten błyszczący przedmiot, szal. Wyglądał tak magicznie, ale czy jest magiczny, może się o tym przekonamy za chwilę. Kliknijmy w niego. Najwyraźniej szal jest w istocie magiczny. Proszę. Na tym wydawałoby się uschniętym drzewie wyrosły trzy gruszki.
Naciśnij i przeciągnij, by rozejrzeć się dookoła oraz kliknij dwukrotnie, by przybliżyć lub oddalić obraz. To, co widzimy, to nie jest cały aktywny ekran, on jest nieco większy. I właśnie dwuklikiem oddalamy widok, natomiast możemy przeciągać, trzymając lewy przycisk myszy i poruszając myszą na boki, bądź góra-dół, chyba nie, tylko na boki. No, Lilly wpadła do takiego dołu, z którego trudno jej będzie się chyba wydostać, bo jest malutką dziewczynką. Ale przybywa jakiś chłopiec, być może z odsieczą. Nie wiem, czy to brat Lilly, czy jakiś jej przyjaciel, znajomy. I teraz na chwilę przejmujemy nad nim kontrolę. Tak swoją drogą ta magia tego świata nie wynika tylko z szala i z tych rzeczy, które się tutaj rozgrywają, ale generalnie tego rodzaju gry, w których właśnie fabuła nie jest może rozbudowana, czy prawie w ogóle jej nie ma. Nie ma też dialogów, cutscenek, tak jak wspomniałem na wstępie, ale w jakiś sposób przenoszą mnie one do świata dzieciństwa. Właściwie to jest takie spojrzenie na świat oczami dziecka. Ja to widzę w takich tytułach jak Botanicula, Machinarium, Samorosty, właśnie Lilly. Nie wiem, te gry mają taką specyfikę, taką magię, taki swego rodzaju czar w sobie i gra się w nie zupełnie inaczej niż przygodówki, ale sprawiają równie dużo niż klasyczne przygodówki, ale sprawiają równie dużo frajdy. Ale teraz już skupmy się na grze. Te dziwne okulary, z których też bije jakiś blask, jakaś magia, są zbyt wysoko dla chłopca. Beczka jest z kolei zbyt ciężka. Ale mamy sposoby na wszystko.
Tak, chłopiec dosięgnął okularów i przy okazji zrzucił nam jakąś obręcz z góry, której użyjemy tutaj. No i może wydostaniemy się wreszcie, może Lilly wydostanie się z tego dołka. Gra ma piękną grafikę. Nie jest to grafika nowoczesna, ale takie ręcznie rysowane tła. No i świat wykonany z pomysłowością. Lokacje działające na wyobraźnię. To zawsze mi się w grach podoba. Gra obfituje w zagadki logiczne, niezbyt skomplikowane, ale przy niektórych, zwłaszcza w późniejszych etapach gry, trzeba trochę ruszyć głową. Lilly Looking Through ma swoje takie niespieszne tempo. Animacja postaci jest dość taka powolna, ale to dobrze wpasowuje się w cały ten świat i w oprawę, która właśnie ten świat, ten klimat gry tworzy. Bo oprócz tego, co powiedziałem o grafice, warto wspomnieć o muzyce, ale o tym za chwilę. Niech Lilly działa.
Whoa! Lily! Help!
Ha! Szal czerwony, magiczny szal owinął się wokół chłopca, prawdopodobnie brata Lilly. No i Lilly tutaj nam płacze. Taka scena, no nawet trochę wzruszająca, jeśli odpowiednio czujemy się w ten klimat. Zacząłem mówić o muzyce. Otóż muzyka jest właśnie taka nostalgiczna. Taka, która pobudza do marzeń, pobudza do <laughs> wzruszeń i pobudza też do wczucia się w tę biedną Lilly, która teraz będzie pewnie próbowała odszukać braciszka i mu pomóc.
Ja bardzo lubię ambientowe brzmienia, lubię taką muzykę niekoniecznie wesołą. Takie smutne klimaty też na mnie działają, jako że nie zawsze jestem wesołym człowiekiem. Jestem też typem trochę melancholika. Melancholia często mnie ogarnia, może nie tak często, ale czasem. Lubię marzyć, lubię wspominać, dlatego być może też tego rodzaju gry na mnie działają, mnie kręcą i są dla mnie niesamowitym przeżyciem też. Ha, jak widzieliśmy, gdzie wpadł chłopiec tutaj, w ten otwór za tymi drzewami, za tymi chaszczami. A my będziemy musieli jakoś się tutaj przedostać na drugą stronę. Widzimy, że most jest... No, most blokuje ta dziwna roślina. I teraz będziemy musieli znaleźć, nie wiem, być może jakiś przedmiot, który nam pomoże pozbyć się tej rośliny. O, tutaj. Pewnie zrobię małe cięcie, bo zbyt długo trwały poszukiwania. No i teraz podpalę tę roślinkę. Droga wolna. Niestety idzie jak po grudzie. Nie odzyskaliśmy tych okularów. Magicznych okularów. Nie mamy też magicznego szala. Musimy liczyć tylko na siebie. Ach, teraz trzeba będzie się przedostać właśnie tam. Znów jest zbyt wysoko, a my jesteśmy malutką dziewczynką. No i tu jest taka kolejna zagadka logiczna. Ta maszyneria sprawia, że takie bańki wodne tutaj, czy bańki powietrzne właściwie, pojawiają się na wodzie.
No ale być może będziemy mogli przeskoczyć po tych bańkach. Swoją drogą, tak przypomniało mi się znów dzieciństwo i puszczanie baniek mydlanych. To było coś. Źle zrobiłem. Jeszcze raz. Źle zrobiłem, że przestawiłem tę wielką rurę trochę na lewo. Będzie ona potrzebna jeszcze w tym miejscu. Na razie po prostu mieliśmy za zadanie przepędzić tę żabę, bo ona nam może pokrzyżować szyki. I tak, jedna bańka nam nie wystarczy. Potrzebne nam będą trzy. Żeby odpowiednio odbijać się z jednej bańki na drugą i później na przeciwległy brzeg się dostać, będziemy musieli stopniować wielkość tej bańki. I tak, jeśli ta rura, tak ją w uproszczeniu nazwę, będzie się znajdowała w tym położeniu, w którym jest obecnie, czyli no, na lewo od wyjściowego położenia, to bańkę będziemy zmniejszać. Będziemy jakby upuszczać z niej powietrze. No, będzie mniejsza, coraz mniejsza. Natomiast jeśli ta rura będzie w tym położeniu, będziemy tę bańkę zwiększać. I teraz trzeba ją jakoś przesunąć w kierunku przeciwległego brzegu. Robimy to w ten sposób, że tutaj stajemy i w tym momencie ta fala odpycha nieco tę bańkę w kierunku właśnie przeciwległego brzegu. No i teraz możemy się zająć tworzeniem drugiej. Tym razem mamy już ustawioną właściwą wielkość. No i analogicznie tworzymy trzecią bańkę, z tym, że teraz musi być ona najmniejsza. No ale to nie jest trudna zagadka. Trzeba po prostu się zorientować, na jakiej zasadzie ta cała maszyneria, ten mechanizm działa i wtedy wszystko jest jasne i proste. No i możemy się pokusić o przeskoczenie na drugi brzeg. Chyba już nie wrócimy. Ale mamy dostęp do naszych okularów. Za chwilę będą nasze.
Proszę, co się dzieje? Ujawnia się magiczna moc okularów. Naciśnij przycisk, by spojrzeć przez gogle. Gogle sprawiają, że ten, wydawałoby się taki ponury, może nawet nieco mroczny w odczuciu dziewczynki świat, nabiera barw i staje się bardziej optymistyczny, kolorowy. Cały ten koncept ze zmianą każdej lokacji z takiej rzeczywistej na alternatywną, nieco bardziej optymistyczną, kolorową, bardzo mi przypadł do gustu. Oczywiście on nie jest tylko stworzony po to, byśmy mogli podziwiać daną lokację w dwóch wersjach. On ma swoje zastosowanie, ale jakie, o tym przekonamy się dopiero za moment. A właściwie już teraz, bo w tej rzeczywistości zwróćcie uwagę na to, że nie możemy dostać się tam, gdzie zniknął chłopiec. Natomiast w tej rzeczywistości alternatywnej możemy wejść tam, wskoczyć w zasadzie. Ale dopiero teraz trafiliśmy do lokacji, gdzie gogle naprawdę nam się przydadzą i ujawni się ich magia, ich moc. Widać, no mamy drogę bez powrotu, bo no raczej nie zdołamy tam zawrócić, wydostać się stąd no w jakikolwiek sposób, bo i na prawo no nie mamy możliwości, żeby gdzieś przejść, moglibyśmy jedynie skoczyć do wody, ale Lilly chyba nie umie pływać. Tak, ale zdejmujemy gogle. I znów wracamy do naszych realiów, do naszej rzeczywistości. Więc te dwa światy niby przedstawiają podobne miejsce, ale równocześnie to miejsce, ta lokacja jest zupełnie różna. Niby na środku jest wieża, ale tu jest woda, tu jest most, a w rzeczywistości wody nie ma, jest za to jakaś staro wyglądająca maszyneria. I możemy się też przede wszystkim przedostać tutaj do środka ekranu.
Pomysł z goglami jest genialny w swojej prostocie. Jest to wartość dodana, bo dzięki temu nie jest to taki typowy klikacz w stylu tytułów, których jest sporo naprawdę na rynku, ale dodaje coś od siebie. Właśnie zmiana świata z rzeczywistego na taki alternatywny. Więc jest ten element, który wyróżnia tę grę spośród wielu podobnych. No i w zasadzie teraz już będziemy podróżować w tym świecie, w tej rzeczywistości. Mówię oczywiście o bieżącej lokacji. I w tej... Zwróćcie też uwagę, że muzyka jest inna. Tu mamy inną muzykę, też może trochę bardziej błogą, spokojną. Tu z kolei mamy nostalgiczne dźwięki, smutne, no, ale jakże fajnie brzmiące. Bardzo mi się podoba ta muzyka. Na razie nie możemy pokręcić kołem. Będziemy musieli dostać się na górę. Musimy odblokować ten mechanizm i wtedy będziemy mogli dopiero użyć koła. To jest też bardzo fajne w tego rodzaju grach, że są one odpowiednie i dla dzieci, i dla dorosłych. Bo naprawdę starsi się przy nich świetnie bawią, a przy okazji mogą też wpoić miłość do przygodówek, miłość do gier komputerowych swoim dzieciom. Bo no nie ma tutaj przemocy, jest taki świat, który dziecko powinno łatwo zaakceptować i łatwo się wciągnąć w to wszystko, bo jest i piękna grafika, no i też gra pobudza trochę do myślenia, więc myślę, że takie edukacyjne też tytuły, w których trzeba myśleć, są dla dzieci odpowiednie. Bo no, dziecko trzeba uczyć myśleć już od najmłodszych lat, bo obecnie w dobie komputerów myślenie się nam czasem wyłącza aż za bardzo.
O, widzimy, to zjeżdża teraz nam aż na sam dół i będziemy mogli tę rurę, która tutaj się znajdowała, włożyć w to miejsce. No i znów kręcimy. Teraz będziemy mogli się dostać na górę, ale to nie wszystko, bo tam w prawą stronę nie będziemy mieć przejścia. Musimy dostać się po tej zielonej linie, która jest w tej chwili trochę na lewo od nas, jeszcze wyżej. No i jak to osiągnąć? Otóż zjedźmy jeszcze na dół, bo albo może zmienię rzeczywistość i pokażę wam, o co chodzi. Tak. Sówka, lubię sówki. To są takie ptaki, które symbolizują też mądrość. Mają w sobie pewną dozę takiego dostojeństwa. No i teraz, jeśli spróbujemy dostać się do tej linki, po której mamy wejść na górę, no to spadniemy niestety. Pokręćmy kołem, aby przywrócić ten mechanizm do poprzedniej pozycji, do tej, którą mieliśmy przed chwilą. Tak, to było, zdaje się, to. I teraz zablokujmy ten mechanizm. Początkowo on był zablokowany, później go odblokowaliśmy, by móc kręcić kołem. Teraz znajduje się on w dogodnej dla nas pozycji, więc powinien być właśnie zablokowany. No i wracajmy na górę. Teraz powinno się udać. Trochę podobny koncept przenikania się światów rzeczywistego z alternatywnym był w takiej polskiej, fajnej zręcznościówce, platformówce w zasadzie, Czerwony Kapturek. Ona również powstała bodaj w 2013 roku, o ile się nie mylę. I również nagrałem z niej jednoodcinkowego let's playa. Bardzo mi się spodobała takie też nieco nostalgiczne klimaty, smutne, ale jednocześnie gra grywalna i pod względem Klimatu nie zawodzi i też gameplay właśnie fajny. Takie przenikanie się dwóch alternatywnych światów bardzo mi się podobało w tamtej grze i podoba mi się również w Lilly Looking Through. No i teraz możemy już próbować się dostać do tej liny. Kolejna lokacja. I znów będziemy mieć problem z wydostaniem się, z przedostaniem się, nie wiem, tu na środek, tam na prawo. W jakieś inne miejsce. No, widzieliśmy, że ten szal odleciał gdzieś w lewą stronę. No i będziemy musieli kombinować, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Wierzę w Lilly, jest to taka sprytna, rezolutna dziewczynka, która na pewno sobie poradzi w każdej trudnej sytuacji, z każdym problemem. Oczywiście z naszą pomocą. Tymczasem to już wszystko. No i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Do usłyszenia. Pa, pa.